Siema, ja jestem Mikelele, a to kolejny odcinek z Assassin's Creed Mirage. W dzisiejszym odcinku zaczniemy od ulepszenia narzędzi.
Good to see you.
Well met.
Dobra, yy, ulepsz lub zresetuj.
I would like to borrow your wisdom a moment.
Be my guest.
Mm, I tutaj mamy już sporo komponentów, więc ulepszmy noże do rzucania. Mm, drugi stopień. Zatruwa cele, ciężkie ostrze po trafieniu wytrąca przeciwnika z równowagi, albo lekkie ostrze umożliwia doładowany zrzut o większym zasięgu. I to bym chętnie wziął. I tutaj trzeci poziom. Rozkłada ciało albo przebija pancerze. I myślę, że weźmiemy sobie rozkładanie ciała. Całkiem ciekawa funkcja, że się rozpuszczają. Mam jeszcze trochę komponentów, więc może byśmy ulepszyli wabiki <clears throat> na pierwszy stopień. I tutaj chyba zwiększymy dystans, z którego będą przyciągać przeciwników. Dobra.
Seen enough?
Tak, już się napatrzyłem, dziękuję.
My thanks for your aid.
Farewell.
A teraz chodźmy za Rohan.
Master.
Are you ready, Basim? Karkh awaits.
Jasne, że ja jestem gotowy.
Ready. Let us move.
Lecimy.
Follow me. Ever thought you would return here? To Karkh?
No. Much of my childhood was spent along these streets, finding friendship with rats and roaches. Some memories are good.
Albo miał kiepskich przyjaciół, albo kiepsko ich określa.
Most are bitter.
Memories only serve to distract us. The Order has spread their influence into every crack in the city, turning Baghdad into their farm.
That will change.
Responsibility lies heavy on our shoulders. The Order's blight falls over Karkh, and we are the only ones who can cure it.
How has Rebecca been adjusting to Karkh?
She does not like the politics, but she has to fulfill her duty. Karkh is an acquired taste. Businesses at each other's throats. The obsession over money. Huh. Perfume.
People here are happy to be lost in their own paradise.
A paradise that can only be afforded by the wealthy, and often corrupted.
Ciekawa rozmowa, nie powiem, że nie. Mm, dobra, pytanie, jak daleko będziemy biegli. No, kurczak jeszcze pod nogi nam wbiega. Co ty się tak zatrzymałeś dziwnie? Dawaj, Rohan, trochę szybciej.
Hmm. No, daleko jeszcze? Gdzie idziemy? <laughs> Jak musi sobie na chwilę przy ten stanąć. No, jednak starość.
Come, we're nearly there.
No dobra, dobra. Idziemy. O, tutaj artefakt jest do ukradnięcia.
Welcome back to Karkh.
<sighs> Spice still clings to the air. What was it like the first time you took a life?
I barely recall. It was a man I used to know well. Before all of this. Before the Hidden Ones.
You do not remember.
My memories are buried next to him. I refuse to let his death hunt me, the way his breath hunted me when he was alive. I won't let the past define me. This is why I now consider myself the daughter of no one. If we do not quell the storm within us while awake, it takes us in our dreams.
No, Basim niespokojnie śpi.
Like with you and your jinni.
Właśnie. No już przytyki do nas.
Now, the souk. Like Rebecca said, some guards came through recently, breaking bottles, smashing crates.
What caused this aggression?
Let's find out. I've also heard they're seizing foreign goods, mostly from the East Road.
The East Road. I believe I know someone who can help. It has been an age. Hopefully he is still around. I would be happy to see him again.
Do not let nostalgia cloud reality, Basim.
I will not. I know nothing stays the same.
Hmm, no dobra, pora odszukać jakiegoś znajomego Basima.
It has been some time. I wonder what has changed around here. Maybe I could first pay an old friend a visit.
Dobra, zaznaczy mi, gdzie ten kumpel? No śledztwa, tak. Dostaliśmy punkt umiejętności jeszcze. Hmm, rozejrzyjmy się tutaj. Śledztwo.
Hmm, no dobra. Tu już ten kumpel na dole jest. O, dobra, idziemy do ciebie. Śledź. Stary znajomy. Mm, sto metrów. Pytanie, gdzie jest ta skrzynia z wyposażeniem? Może sobie ją zaznaczę. No, z wewnątrz. Zobaczmy, co nam Enkidu podpowie.
Go, Enkidu.
Mm, ona w środku jest chyba. Niestety tak. To na razie jej mm, nie otworzymy. Ale obok mamy artefakt, który już chętnie wezmę.
Keep your distance.
O. Szczerze wydawało mi się, że nie udała się ta kradzież. Jestem w szoku, że to się zaliczyło. No ale mniejsza o to. Zdobiona muszla. Kto muszle przy sobie nosi? Dosyć dziwne rzeczy ludzie mają tu w kieszeniach. Dobra, jesteśmy już prawie u celu.
Lies! You...
What fresh brew do you have for me today, Kong?
No brew until Luca returns my crate. But if you have come to buy tea, I have many recommendations.
<laughs> Kong, it is me, Basim.
Aż tak się zmieniliśmy, że nas nie poznaje?
Huh. 你是谁啊? Who?
Basim.
I am not an idiot. Everyone claims to be someone I know. Answer me this. What tea did my Basim like?
Ginger with some turmeric.
Wrong! Basim does not like tea.
Hmm.
<laughs> Wow, Basim! Little Finch, look at you all dressed up. Come, come, follow me to my stall. Away from this terrible man.
Huh.
Hmm. Ale się kupcy nie przypadają za sobą. W końcu konkurencja.
So, little Finch, what have you been up to, huh? So many years.
Just here and there. I had to leave Baghdad for a while.
Ah, youth.
What about yourself, Kong? What have you been doing these years?
<laughs> Doing what I do best, making coin. Although with some difficulty of late. The guards are on high alert, and that Greek merchant has taken it in his stride to report me at every chance.
<laughs> Ale donosiciel.
I know it in my ripe old bones that he waits for me to die of starvation, or worse, go out of business. Ah, but here you are, little Finch. Remember the dazzling duo we used to be?
Ciekawe ma tutaj odniesienia.
How about helping a friend out for old times?
Ah, just like old times. But I need to speak with you after this.
There is something I need as well.
Of course! After you fetch my confiscated crate of beautiful leaves. It must be over there, where the guards are. Go forth!
Fine. But I have something to ask of you after this.
Skonfiskowana skrzynia, mówisz. No dobra.
Yes, yes, of course.
Mm, to już tutaj. Zróbmy sobie zwiat Enkidu.
What be you, my friend?
Tu jest jedna osoba. No, ktoś więcej? Tu z tej strony może? Hmm. Ty? Nie, ty jesteś po prostu cywilem. Hmm, tylko jeden strażnik to jest? No, wygląda podejrzanie. No nie, tam mi pokazuje na inne miejsce. No dobra. Tu w tę stronę. Dobra, no jest ich trochę więcej. Użyjmy wabika na nich. O, w tamto miejsce. I od razu strzałki użyjemy.
Who's playing next time?
No.
Never a bad idea.
Hop, dobra. Jeszcze przy okazji ciebie możemy rozpuścić. <laughs> Ale go rozpuszcza śmiesznie. O nie, to akurat widzieli ludzie. Kto tu tam mnie podejrzewał coś? No dobra. Poczekamy, jak tu się załatwią. O. Dobra, kolejne. No co jest, nie atakujesz? Zatrułem cię. O, <laughs> no dobra. Z opóźnieniem zadziałało. Tu u góry jedna osoba, dobra. Trafię w ciebie nożem? No. Pokaż głowę. Dobra, udało się.
Tabban, I need to flee.
Ale niestety widzieli to znowu ludzie. Dobra, tu mamy jakieś komponenty chyba. To sobie chętnie zbiorę. Tutaj worek z przyprawami. A co tutaj jest? Co po nim zostało? Kościany gwizdek. Hmm, no dobra. Takie sobie. O, ale uzupełnimy sobie od razu narzędzia. I co? Gdzie ta skrzynia? Na górze pewnie.
Tu jeszcze rzeczy do zebrania. Jakieś dzbanki. Dobra, jest zagadka do wykonania. To odsuńmy.
This must be Kong's crate of tea leaves.
Czy to obie muszę przynieść? Nie no, zaznaczone jest ta jedna, więc weźmy tą.
Looks like this crate is still intact. Kong will be pleased.
Ciekawe, dlaczego są dwie skrzynie. Czy ja będę musiał dwa razy iść, czy jest opcja, że złą przyniosę? Jak dwa razy, to takie trochę bezsensowne wydłużenie. Ale zobaczymy zaraz. Proszę, twoja skrzynia.
Ah, my leaves! Praise be to you, Little Finch.
Where shall I put it?
Come, come, put it here.
No dobra. Tu?
Basim delivers once again. Many thanks, Little Finch.
Where are these from? India?
No, this is all the way from China. Dali, my hometown, produces the best leaves. I also import leaves from India and even Persia.
Moving up in the world, Kong.
Karkh first, then the world. I am now selling my goods at the Grand Auction. Have you heard of it?
The Da'irat al-Mal. Yes, I am trying to get in.
Why? What kind of business are you doing, Little Finch? Why not share it with me? We work so well together.
The kind of business that could get you into big trouble. Do you think you can help me get into the auction?
Ah, that is my Basim. Always with the secrets. But do not play around, huh? Karkh is much more dangerous now than before. The auction is very exclusive. It is not easy to get in.
Jaki wielbłąd narysowany był.
I can help you, Little Finch. But first, I have a request. See there? Blocked. The guards are stopping everything that comes in from the road and river. It is as if they are taking orders from someone higher up. These days, they do not even accept my bribes.
They must be looking for something. An object, or...
Some stupid nonsense, I do not know. But they spoil my business, that I do know. Now, I just sell dumb leaf water. I hear that they keep the items in the harbor master's guarded warehouse, somewhere east of here.
Let me guess. You want me to help you free your wares in exchange for entry into the auction.
Warehouse is decorated with banners around some cranes.
Okej, kolejna kradzież.
My items for entry into the auction. Sound like a good deal?
Sounds like a deal.
No dobra, to chyba nie powinno być nic trudnego. Dla starego znajomego pomożemy.
Thing you would be interested in.
A co ty chcesz ode mnie?
Come close. What can I do for you? Hmm. This is about what I can do for you. Did Kong ask you to enter a warehouse? Just say what you have to say.
Podsłuchiwał.
<laughs> That Kong is always trying his luck. Well, it's his lucky day because I happen to know where it is. All I need is something in return.
Mm, nie mam sztona. No to nieważne.
I will think about it. I'm here if you change your mind.
Hmm. Ale chyba poradzimy sobie. Enkidu to powinien znaleźć. Kong wspomniał o jakimś konfiskacie jego towaru, potrzebuje mojej pomocy.
Nothing can hide from us, Enkidu.
Gdzie są żurawie? Tam mi klucz zaznaczyło. Hmm. Okej, czyli to jednak nie, nie jest aż tak dobrze pokazane. Wydaje mi się, że ta linia gdzieś tu w tę stronę prowadziła. Gdzieś tu miał być ten magazyn. Czy to są żurawie? Tu jest żuraw. Jest możliwe, że to chodzi o to miejsce. Możemy zaryzykować i pójść? Mm, bo chyba nie będę miał tutaj żadnej misji, która by sztona mi dała. Zaraz zobaczymy, co tutaj misje poboczne mają za nagrody. Zlecenia. To jest szton siły. To jest uczonych. Uczonych i... O, ten daje kupieckie sztony. Dobra, to musimy je wykonać. Czy to daleko? Muszę się przejść po to? No nie, aż tak. No dobra, no to w drogę. Dzisiaj jest jakiś powód, żeby robić te misje poboczne, bo sztonów no brakuje. Wydałem, kurczę, chyba sześć łącznie na zmianę cen w sklepie. Ale uważam, że warto. Bo teraz możemy sobie po taniości kupować komponenty, co w sumie zaraz zrobimy.
Fighting with the Emir of Barda back in thirty-eight. Got a spear in the back.
Kto to jest handlarzem? Tutaj gdzieś, dobra.
Came alive.
Mm, kurczę, nie widać go. On u góry jest? Nie. Chyba nie zrobiliby. O, tutaj, dobra, już go widać.
Hello.
Hello.
Nice to see you.
Zobacz przedmioty.
What do you have?
Lots to peruse, I assure you. Not wise to be short of funds.
Na, najpierw sprzedamy rzeczy, które tu mamy. Wszystkie drobiazgi.
Have some gear to mend?
A, nie ma komponentów. Kurczę. To chociaż noże kupimy. Trzy.
That will do.
Coś jeszcze? Moglibyśmy ten strój zobaczyć. Strój kupca. Jak wygląda. W sumie przetestujmy sobie.
Thank you. Very handy.
Hmm. I tu mamy jeszcze barwniki, ale one są do stroju Zandycz i Rustam. Ten, który teraz chyba mamy, to był Zandycz. Też możemy kupić, zobaczyć. Dobra, odejdź.
I must be on my way.
Safe travels.
I zobaczmy teraz ekwipunek. Tutaj strój możemy założyć, tak? <clears throat> Hmm. No dobra, możemy na razie za kupca być przebrani. Nie jest to żaden problem. I barwnik możemy założyć, ale chyba... O kurde, fajniejszy ten barwnik. Ale na razie jak i, ma, i tak mamy przebranie kupca, to nie widać tego barwnika na nas. Dobra, gdzie jest ta misja? Tutaj jeszcze sto sześćdziesiąt metrów. No to szybko się przebiegniemy. O, tu się coś dzieje? Dobra, lecimy. No, dużo więcej ludzi tutaj. Bardziej żywy ten karch. O, jakieś miejsce historyczne jeszcze mamy po drodze. O, i osiołek sobie chodzi. Proszę.
This is the place.
Dzielnica olejarska. Kodeks z perfumami.
Let us get a wider view.
O kurde. Nie można sobie tu tak wejść po prostu.
Forgive me, Enkidu. I lacked vigilance.
Dobra. Może schowamy się w sianie. Dobra, i teraz tak. Ciebie zabijemy. No, ktoś mnie tam zauważył niestety. Podejdziesz do mnie? Dobra. To ich wymordujemy tu w sianie. Chyba że wiecie co można byłoby zrobić? Tą zdolność asasińską wykorzystać. Bo... Hmm. Coś nie no, dobrze idzie. Wszyscy tu podchodzą powoli. Czy da się jakoś ustawić, żeby ich widzieć wszystkich? Pewnie z góry bym mógł to zrobić. Przejdźmy tutaj. Dobra, dawaj Basim do góry. Tu mamy tego dziada, co strzela do ptaków.
Czy ja mogę to naładować? Dorzuć, dorzucę? Dobra, ty już. I ty też. Strzelec wyeliminowany.
Now Enkidu has a clear path.
O, i proszę. Możemy sobie zebrać po nich rzeczy. Narzędzia odnowić. O kurde, ty mnie widzisz. Jest tak, czy da się to ustawić, by wszystkich naraz widzieć? Pewnie by się dało, gdybym wabik rzucił. Się zainteresujecie? Dwóch. A ciebie wywabię? No, może nie w ten sposób. No, jeszcze jednego bym chciał. O, dobra, uda się. Już tu podchodzą. Dobra. Dobra, sięgnę go. I tak, zaczniemy sobie od tego. Raz, dwa, trzy, cztery. I ciebie na sam koniec, żeby wylądować na górze. Wykonaj. Kurde, jak predator tu wszystkich morduje. O. I od razu się czysto tu zrobiło. Mam przy okazji osiągnięcie. Nie do zatrzymania. Mam jeszcze jednego strażnika. Mam jeszcze noże do rzucania? Jasne, że mamy. No to ciach go. Fajna opcja z tym, że się rozkładają od razu. Ktoś tu jest jeszcze. O kurde, tego nie zauważyłem. Dobra, wejdźmy wyżej. Dobra. Całkiem śmieszne, bo widać, że ten nóż leci w miejsce, które ja wybrałem. Ale gra jakby zaliczyła, że w momencie klikania powinienem trafić go i tak skręca jakby ten nóż. Wiecie, o co chodzi. O, nie da się na drzewo skoczyć niestety. Czy mam coś tutaj do zebrania? Tutaj mamy skrzynkę. No to weźmy sobie, bo trochę wykorzystaliśmy narzędzi. Noże, wabiki. Fajnie, fajnie. I teraz jak tutaj wejść? Z tej strony jest zablokowane przejście. Z tej też. Gdzieś tutaj górą, oknem może. Tam okno jest zabarykadowane.
Chyba tutaj w takim razie. Też nie. A, tutaj jest balkon, dobra. To już wchodzimy. Hop. O, tam jeszcze są skrzynki. Muszę pamiętać, żeby tam podejść. Hmm, czytaj. Do wierszyk. Sakwa.
This does not look good for the perfume trader, but I need more proof.
O, no, na pewno nakradł. Dobra, na dół, na dół, na dół Basim teraz. Hmm, dziwnie świeciło tam coś. To pewnie jakieś noże do zebrania albo inne narzędzia. No, wygląda na dzban.
Now I have all the proof I need to connect the perfume trader to the bandits.
<laughs> To już?
I should go before they catch my scent.
No to bardzo szybko poszło. O, teraz zauważyłem, że była prośba zleceniodawcy, żeby nie dać się wykryć. Więc dostaniemy więcej sztonów. To nawet dobrze wyszło. Tutaj zbierzmy. Czy coś jeszcze jest tutaj do zebrania? Tu u góry są rzeczy, ale te białe to mało co nam dają, więc nawet tam nie wchodzę. I co? Możemy stąd się zabierać. No, sto metrów, chwila, moment. Czy mamy coś jeszcze w tym obszarze tutaj? Jakąś wieżę synchronizacyjną? Nie, nic z tych rzeczy? A szkoda.
A fine finish.
No dobra. To już kawałek. No to ktoś... Ty żyjesz? Dobra, żyjesz. <laughs> A sobie miejsce na drzemkę wybrała. Dobra, zeskakuj niżej. Jakieś sakiewki może? Któryś z was? A to dzieci. Dobra. Porozmawiaj.
Your suspicions were on the nose. The ledger and marked coins connect the perfume trader to the bandits.
Good work. And I appreciate you getting the job done in a timelier fashion on this occasion.
O, mógł trochę milej podziękować. I co, ile dostaliśmy? Dwa punkty umiejętności. A sztonów? No, pokażesz czy nie? Cztery sztony. No i super. Teraz to jesteśmy ustawieni. Rozdajmy sobie jeszcze punkt umiejętności.
Hmm. Chyba tu w tę stronę? A nie, tu chyba było gdzieś zbieranie noży. Tak. To byłoby super. To koniecznie idziemy w tę stronę. Teraz już będziemy mogli częściej noże używać. Hmm, tutaj bez sensu. Znaczy no bez sensu. Niby spoko, ale nie jest aż tak potrzebny. Tutaj technik też fajny. Z tej strony co mamy? Przyspieszenie ładowania skupienia. Kontrprzewrót. To ciekawe. No dobra. Ale myślę, że w tym odcinku to będzie wszystko. Jeżeli podobał wam się odcinek, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i co? Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć!